Drogie baranki, dzień dobry lub dobry wieczór. Mówią, że nie ma złych kart, ale wasze na ten nów, zarówno dla baranów w relacji, jak i dla baranków nie w relacji, są wyśmienite. No miodzio po prostu. No i pamiętajcie, że karty to nie jest wyrocznia ani przepowiadanie przyszłości sensu stricte, tak jak się obiegowo myśli, tylko to jest chwila zastanowienia nad sobą i co ty z tego wyniesiesz, to od ciebie na koniec dnia zależy, jakie ty podejmiesz decyzje. Bo gdyby ktoś ci miał mówić, co masz robić, no to głupio trochę, nie? Wiadomo, że wszyscy ulegamy jakimś rzeczom albo osobom, które nas kształtują całe życie, zdarzeniom, sytuacjom, ale to my jesteśmy od tego, żeby podjąć decyzję, jeśli jesteśmy oczywiście dorosłymi ludźmi. No i co? Jeśli interesują Cię inne znaki, to to czytanie, jak widzicie, karty są już przygotowane i nagrywam z ręki. Ta seria czytań na nów. Dla dwóch znaków wyszły mi shorty, a potem już same filmy, bo się oczywiście rozgaduję i widzę, że u Was też raczej będzie to film, a nie short, więc jeśli szukasz innych znaków, to dla bezpieczeństwa te, które już są nagrane na ten moment, kiedy robię dla Ciebie czytanie, to raczej zachęcam do zaglądania do playlist. Tam staram się utrzymywać porządek. No to co, baranki? Baranki w relacji. Karta zerowa, nowych początków, karta głupca i karta koło fortuny. Dawno nie widziałam tych dwóch kart w takim zestawieniu razem, no i to jest bardzo mocny przekaz. Albo jakiś baranek wyjeżdża ze swoją osobą czy ze swoją rodzinką na jakiś upragniony urlop, być może spóźniony, może jakiś odbiór godzin, dni i się po prostu tam świetnie na tym urlopie bawicie. Może w jakimś kraju, w którym na przykład teraz jest nieco cieplej niż w Polsce, z której ja do Was nadaję. Albo nów jest dla jakiegoś barana w relacji jakimś zaczynem, tak jak wiecie, ciasto. Na ciasto albo na chleb, do pomyślenia o jakichś nowych początkach. I to koło fortuny nam mówi o tym, że być może dla kogoś jakaś brameczka w życiu się otwiera albo wkrótce się otworzy. I teraz od Ciebie zależy, czy pójdziesz w tą nową drogę i czy się dobrze do tej nowej drogi już teraz przygotujesz. Bo w tej energii głupca idziemy z taką radochą dzieciaka, nie obracając się na nic i z taką ufnością dziecka. Wchodzimy w nowe z taką radością, z jaką cieszą się dzieciaki. Z czegoś, co często dorosłym wydaje się być czymś oczywistym, a dzieci potrafią się tak bardzo, bardzo mocno z czegoś ucieszyć, nie?
Ale jest też wskazówka w tym głupcu, żeby się dobrze do tej ewentualnej zmiany nowej drogi przygotować i żeby się na nią jakoś zabezpieczyć, żeby na przykład jak tam trzeba będzie jakieś papiery czytać, to żeby dobrze je przeczytać, żeby drobny druczek przeczytać. Jak czegoś nie rozumiemy, spróbować dopytać, doczytać, poradzić się kogoś, kto już tę drogę przeszedł i nie tracić tej radochy dzieciaka, bo być może dla jakiegoś baranka wkrótce się jakaś nowa droga, czy to zawodowo, czy w innej ważnej dla Ciebie dziedzinie życia może otworzyć. I to jest ekscytujące, nawet jak teraz o tym mówię. Natomiast barany pojedyncze, nie wiem, co tam po głowie Wam chodzi, bo w kartach często też tak jest, że widzimy rzeczy, które nam po głowie chodzą po prostu. Karty są trochę jak lusterko, w którym się przeglądamy i są odzwierciedleniem naszych jakichś pragnień, marzeń, czasami sytuacji, która już jest w naszym życiu, czasami pasują do naszej sytuacji, czasami kompletnie nie pasują. I dlatego ja uważam je przede wszystkim za lusterko. No i tu mamy parę, królową buław i króla buław. Nie dość, że buławy, wy jesteście znakiem ognia, razem ze strzelcem i lwem, baranki, w trójce znaków ognia, w trygonie, żywiole inaczej ognia. Więc jest to absolutnie fenomenalna i bardzo pozytywna dla Was energia. I być może jakiś baran albo dziewczyna baranka, no, pragnie partnera czy partnerki, która dorówna Waszemu temperamentowi. Mam tutaj na myśli temperament w zakresie eros, ale również temperament ogólnożyciowy. Taki napęd, taką siłę, taką moc charakteru. Bo baranki potrafią być bardzo, bardzo, bardzo waleczne, jeśli Wam na czymś zależy. I też może jest tak, że ktoś po prostu za Tobą nie nadąża. Może nie spotkałaś czy nie spotkałeś do tej pory osoby, z którą byłaś czy byłeś kompatybilny. I stąd też jesteś na przykład dziś jeszcze singlem czy singielką. A tutaj mamy piękną parę, która ze sobą klika, ale która jest bardzo do siebie podobna. I być może do części singli, do których teraz mówię, jest też tak, że może być ogniście i może być też trochę kłótliwie w tej relacji, bo będziecie bardzo do siebie podobni. Ale być może wtedy też zrozumiecie lepiej siebie i na przykład swoje wady, jak zobaczycie, że w tej waszej sile też może być czasem odrobina słabości. No i tym akcentem skończymy, bo się bardzo, bardzo rozgadałam. Wasze czytanie chyba najdłuższe w tej całej serii do tej pory. A jestem już poza połową zodiaku. Więc baranki, owocnych przemyśleń Wam życzę w nowiu, no i ciekawych realizacji po nowiu i fajnych decyzji. No i do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pa, pa.